Witajcie kochani, Wasz Soul Voice z tej strony. W tym nagraniu opowiem Wam o moim jednym z ulubionych kolorów, którym jest różowy i wszystkie jego odmiany, czyli baby pink, taki leciutki różowy, jakbym powiedziała, delikatny różowy oraz taki mocny różowy, kontrastowo różowy lub po prostu taka różowa fuksja stonowana też, którą bardzo lubię. W zależności od sytuacji, oczywiście od potrzeby i nastroju, ten róż w moim życiu przeplata się wszędzie. Nawet od czasu do czasu, kochani, noszę różowe okulary, przez które widzę lepiej świat. Po prostu widzę go na różowo, w innych barwach. Dlatego jeśli jestem smutna, ubieram różowe okulary, a jeśli potrzebuję wzmocnienia i takich sił witalnych, wyleczenia jakiegoś tam drobnego problemu zdrowotnego, to ubieram na przykład niebieskie okulary. No ale dobra, o niebieskim już było, więc teraz zaczynamy o różowym. Różowy generalnie jest kolorem, który pobudza apetyt, więc pod tym względem należy uważać. No cóż, różowy kolor jest kolorem bardzo optymistycznym. Wzbudza on optymizm i przede wszystkim poprawia nastrój. Dodatkowo, kochani, uspokaja emocje. Leczy rany, czyli mam tu na myśli choroby serca lub serce w rozterce, jeśli tak można ująć. Pomaga przy właśnie chorobach serca różnego rodzaju, przy problemach z żyłami, z krążeniem oraz z arytmią serca. Przynosi w ogóle ulgę w astmie, jeśli mamy problemy z oddychaniem i jak wcześniej powiedziałam, pobudza niestety nasz apetyt, dlatego trzeba uważać, jeśli jesteś na diecie. No ale to tak już żartobliwie mówiąc. W ogóle różowy jest takim bardzo uduchowionym kolorem, który ma bardzo pozytywną energię i taką dobrą energię dla wszystkich ludzi. Więc jeśli otaczasz się różowym wokół siebie, na pewno będziesz czuł się bardzo dobrze. Dodam przy okazji, że różowy symbolizuje wdzięk i uprzejmość. W marketingu konsumenci kojarzą go z dziećmi lub romantycznością. To odcień erotycznej czułości, można też tak powiedzieć. Różowy łączy się z tym, co urocze, dziecinne i miłe. Był to ulubiony kolor Madame de Pompadour. Znaczenie kolorów, jeśli chodzi o chromatoterapię, to powiedziałabym, że ten magiczny róż Utożsamiany jest z kobiecością, z taką delikatnością, kochani, może nawet subtelnością i powiedziałabym wdziękiem. Symbol dziecięcej romantyczności, dziewczęcności, jeśli to można tak ująć. Generalnie kojarzy się z romantyzmem, no bo to przecież kolor walentynek, różowy i czerwony. Różowy kojarzy się też z niewinnością i to też jest takie słodkie. Zresztą w logo i na przykład w materiałach graficznych służy do podkreślania właśnie kobiecości, delikatności, co jest bardzo ważne i często wykorzystywane jest na przykład w logach firm, w których na przykład klienci to głównie na przykład dziewczynki, jak na przykład logo Barbie. Cóż jeszcze? Różowy jest też wykorzystywany w kampaniach oraz w organizacjach na rzecz na przykład uświadamiania kobiet o ryzyku raka piersi. Kolor różowy generalnie nie jest kolorem podstawowym. Występuje, kochani, jako barwa pośrednia między białym i czerwonym. Podobnie jak kolor czerwony, jest to symbol miłości, ciepła, namiętności, a także, kochani, pogody ducha, wdzięku i uroku. Jeśli kobieta dostaje od mężczyzny różowy bukiet, ma on wyrazić ciepłe uczucia, jakimi on ją darzy, czyli szczerość, sympatię, oddanie i przyjaźń, która oczywiście może przerodzić się w miłość. Różowy to barwa romantycznych spacerów i kolacji przy świecach. Pobudza organizm do działania i wzmacniania więzi między ludźmi, a także umożliwia czerpanie większej radości z zabawy. Są jednak osoby, dla których róż to kolor tandetny, dziecinny i niestosowny. Trzeba bowiem zwrócić uwagę na to, z czym łączymy barwę. Jeśli od stóp do głów ubierzemy się w różowe ciuchy, do tego nasze paznokcie, torebka i buty będą miały ten sam kolor, będzie to nieco niesmaczne. Różowy należy łączyć z ciemniejszymi barwami i bardziej stosownymi barwami, takimi jak na przykład czarny, szary, niebieski czy też granatowy. Taka kombinacja jest gwarancją szyku właśnie i elegancji. Różowy to również kolor przeznaczenia i przeznaczony dla małych, słodkich dziewczynek, dlatego też Tuż przed ich przyjściem na świat rodzice właśnie ubierają dziewczynki w różowe ciuszki. Pomaga to uspokoić dziecko oraz sprawić, że będzie się czuło komfortowo. Dlatego różowy ma wiele, wiele znaczeń, jak i wiele odcieni. Z kolei w znaczeniu psychologicznym różowy to kolor osób pewnych siebie, odważnych, nie bojących się, kochani, ryzyka. I to jest bardzo istotne. Pomimo swojej delikatności i przyjemnego odcienia, barwa różowa nie jest odpowiednia dla osób podłamujących się psychicznie, powiedziałabym. Może bowiem je przytłoczyć i pogłębić złe samopoczucie. Z drugiej zaś strony róż to kolor dla osób, które potrzebują bliskości, ciepła, miłości i zainteresowania ze strony innych. Ludzie wybierający właśnie kolor różowy charakteryzują się, powiedziałabym, skłonnością do wzruszeń i uczuciowości. Jest to bowiem najbardziej kobiecy i delikatny kolor. Dowodzi przywiązania, łatwości w okazywaniu uczuć oraz niezmiernej życzliwości. Niestety to również symbol zbytniej ufności i lekkiej naiwności. No cóż, pociąga za sobą słabość oraz niemożność zdystansowania się do pewnych spraw, co może być przykre w skutkach i niejednokrotnie powodować cierpienie. Osoby lubiące połączenie bieli i czerwieni to ludzie za wszelką cenę doceniający ciepło rodzinne i rodziców. Zapewniają innym po prostu opiekę, ciepło, czułość, są doskonałymi zwycięzcami. Ci, których ulubionym kolorem jest ciemny, zdecydowany róż, to również, jak w przypadku barwy czerwonej, osoby bardzo pewne siebie i silne. Ich wadą jednak jest niezdolność rozpoznawania nieprzyjaznych i nieprzychylnych im ludzi. No cóż, zawsze są, kochani, jakieś plusy i minusy, ale mimo to otaczanie się kolorem różowym wpływa na nas bardzo dobrą energią. Zresztą kolor różowy, tak jak i zieleń, jest to kolor serca, czakry serca. Dlatego polecam go bardzo serdecznie i zawsze będzie na liście moich ulubionych kolorów. Nie wiem, jak jest to u Was, <laughs> ale warto się przekonać i od czasu do czasu założyć coś różowego, mimo to, że nie wszyscy przepadają za tym odcieniem.
Myślę również, że nie przepadają, ponieważ nie wiedzą, ile ma cudownych znaczeń, jaką symbolikę ma ten kolor i jaką fenomenalną energią obdarza wszystkich ludzi. No cóż, każdy ma wybór. Wspomnę jeszcze z takich ciekawostek, że na przykład w Japonii kolor różowy jest utożsamiany z kolei, kochani, z bardzo ważnym w tym kraju symbolem, jakim są kwitnące wiśnie. Kwiaty tych drzew mają bowiem taki kolor. Różowy jest tutaj łączony z życiem i dobrym zdrowiem. Posiada on również pewne konotacje z męskością, ponieważ kwitnące wiśnie symbolizowały młodych, kochani, wojowników poległych w walce. Natomiast w Indiach jest to kolor utożsamiany z Genszą, czyli jednym z największych bóstw w mitologii hinduiskiej. Jest on patronem mądrości i spirytu, bym powiedziała, a jego postać często jest ukazywana właśnie podczas siedzenia na różowym kwiecie. No cóż, kolor flamingów to jest również różowy. <laughs> Jednych z najbardziej rozpowszechnionych i rozpoznawalnych zwierząt na świecie. W tym kolorze nie jest naturalną barwą ich piór. Tak naprawdę są one białe, a różowe zabarwienie jest efektem po prostu czerwonego barwnika, który znajduje się w zjadalnym przez nie pożywieniu. Dlatego to tak fajnie wygląda. W Chinach do czasu przybycia Europejczyków natomiast nie był on w ogóle rozpoznawalny. Nie może więc dziwić się, że jego chińska nazwa oznacza dosłownie zagraniczny kolor. <laughs> Psychologia w ogóle udowodniła, że przebywanie w pomieszczeniach pomalowanych na kolor różowych ma działanie uspokajające, kochani, takie łagodzące i mogące zebrać myśli, czyli naprawdę kolor różowy jednak na nas bardzo dobrze wpływa. Kwiaty w tym kolorze są najczęściej kupowanymi w ogóle kwiatami. Nie wiem, czy wiecie, czytałam o tym gdzieś w internecie, a dopiero później czerwone. No cóż, czy czerwone, czy różowe, jedno jest ważne, że mają cudowną energię, więc wszystkie kolory są fantastyczne, ale każdy z nich jest indywidualny, dlatego należy wybrać od czasu do czasu właśnie jeden z tych indywidualnych kolorów, który właśnie dla nas będzie miał tą specyfikę magicznej mocy, będzie nam pomagał lub w danym momencie, czy też w życiu pozwoli nam stanąć na przykład na nogi, czy też zebrać myśli. No cóż, kochani, to chyba wszystko o różowym, co bym mogła powiedzieć.
Uwielbiam w ogóle połączenia różowego. Jeśli mogłabym Wam polecić, to różowy z szarym to jest taki mega klasyk, jeśli chodzi o połączenie. Z białym jest zawsze na czasie i nigdy nie wyjdzie z mody. Z kolei błękitny, blado-błękitny i jasno-różowy fenomenalnie się komponują te barwy, więc też są piękne. Połączyłabym jeszcze taki baby pink na przykład z czarnym. Też będzie bardzo elegancko i wytwornie. No cóż, najważniejsze jest, żeby nie przesadzić, żeby nie było wszystko różowe. Ale żeby po prostu dobrać jakiś kolor tonizujący, czyli drugą barwę, która będzie jakby w zgodzie z tym naszym różowym, w zależności od jego kolorytu, czyli od tego, czy będzie mocniej intensywny, czy bardziej delikatny kolor różu. Wszystko zależy od Waszych upodobań. <laughs> Róbcie, czyńcie, twórzcie <laughs> wszystko, co tylko chcecie i sobie wymarzycie właśnie z tą różową barwą. A powiem szczerze, że bardzo mi się podobają męskie różowe koszule i do garnitury taka delikatna różowa koszula wygląda, słuchajcie, fenomenalnie. Daje taki koloryt elegancji, wdzięku mężczyźnie oraz pokazuje, że jest to mężczyzna światowy, otwarty na życie, otwarty na przyszłość, optymistyczny, pogodny, mający w sobie to coś. I wręcz przeciwnie, mówię tu do tych, którzy nie lubią tego koloru i wyśmiewają ten kolor, że mają chyba duży emocjonalny problem z samym sobą, ponieważ wszystkie kolory są cudowne i wszystkie kolory należy mieć w zasięgu ręki, więc najlepiej zrobić sobie taką paletę. <laughs> No dobrze, to tak już abstrahując. Pozdrawiam cieplutko, przesyłam moc buziaczków oraz cudownej energii wszechświata do Waszych serduszek właśnie z różowym odcieniem cudownej różowej energii. Niech do Was płynie i daje Wam dużo kreatywności w Waszym życiu. Do usłyszonka, zapraszam na kolejne odcinki o innych kolorach. Pa, pa, cześć kochani.